Działania o treściach patriotycznych od zawsze wpisane są w pracę szkoły i w treści programu wychowawczo-profilaktycznego. Tylko z roku na rok one się zmieniały i co roku dochodziły nowe pomysły, nowy sposób realizacji tych treści i coraz atrakcyjniejsze pomysły. Uważam, że właśnie tak było co roku. I aż wreszcie pojawił się pomysł stworzenia czegoś większego, bardziej medialnego może, i wszyscy zaangażowaliśmy się w realizację tego zadania. Trochę, na pewno nie trochę, ale w znaczny sposób pomogło nam to, że dostaliśmy dofinansowanie z Fundacji PZU i mieliśmy możliwość dysponowania jakąś kwotą pieniędzy. No i powstał pomysł stworzenia teledysku. Na początku chyba nie wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę z tego ogromnego przedsięwzięcia i po prostu było to jeszcze jedno zadanie do realizacji. Ja sama w tym teledysku miałam po prostu odegrać swoją rolę, taką jaką na co dzień pełnię w szkole, czyli funkcję dyrektora. Scenę w moim gabinecie powtarzaliśmy dwa razy, w zasadzie niewiele, więc jeszcze jakoś nie odebrałam tego jako takie wielkie przedsięwzięcie. Ale w momencie, gdy wyszłam ze szkoły i zobaczyłam tłum uczniów świetnie przygotowanych, pięknie ubranych, z ogromną ilością flag, zrozumiałam, że robimy coś wielkiego i widziałam zaangażowanie wszystkich, przejęcie wszystkich i to, że wszyscy, cała szkoła, wszyscy uczniowie byli tak mocno zdyscyplinowani i słuchali tych wszystkich poleceń, komend i patrzyli, jak uczestniczą w tym przedsięwzięciu również żołnierze i policja i że wszyscy czuwamy nad tym bezpieczeństwem, żeby nic nikomu się nie stało na ulicy. To było naprawdę coś wielkiego. Ale jeszcze chyba nie do końca, to dalej były nagrywane sceny. Chyba największe emocje pojawiły się wtedy, gdy usiedliśmy przed ekranem i mieliśmy obejrzeć nagrany teledysk.
I wtedy naprawdę pojawiły się ogromne emocje, pojawiły się łzy, gęsia skórka i stało się chyba naprawdę coś wielkiego, bo wszyscy chcieliśmy to obejrzeć i oglądaliśmy po kilka razy i cały czas nam towarzyszyły te same emocje. I wydaje mi się, że tak jest do dziś, bo chętnie wracam do tego teledysku, chętnie wracam do koncertu i patrzę na to i podziwiam naszych uczniów, podziwiam nauczycieli, ich zaangażowanie, oddanie. To jest naprawdę coś pięknego. I cieszę się z tego, że ta inicjatywa jest każdego roku i wtedy, gdy zbliża się termin listopadowy, wszyscy pytają się, kiedy koncert, kto weźmie w nim udział, jakie piosenki będą śpiewane, jakie wiersze będą recytowane, jaki komentarz trzeba napisać. To jest naprawdę ten czas, kiedy wszyscy czujemy taką jedność, solidarność i to, że jesteśmy patriotami i to, że chcemy coś pięknego zrobić, żeby o naszej szkole dobrze się mówiło.
W ubiegłym roku w czasie kręcenia teledysku Niepodległa pełniłam funkcję wicedyrektora szkoły. Początkowo wydawało mi się, że tylko uczniowie, pani dyrektor będą brali udział w tym wielkim przedsięwzięciu. Jednak poczułam ogromną potrzebę również wzięcia udziału. Poniósł mnie duch patriotyzmu i zapragnęłam też wziąć udział w tym nagraniu.
Od kilku lat jestem związana z naszą szkołą zarówno jako nauczyciel, ale także jako rodzic. Listopad ubiegłego roku to końcówka urlopu macierzyńskiego, na którym przebywałam, ale również to czas, kiedy najstarszy syn, wówczas uczeń klasy siódmej, brał udział w nagraniu teledysku do piosenki Niepodległa i w nagraniu pieśni do płyty patriotycznej. Emocje, jakie wówczas towarzyszyły mnie, mamie, nam rodzicom Filipa, były niesamowite. Może dlatego, że oboje z mężem jesteśmy harcerzami i niezwykle dbamy o to, żeby nasze dzieci były wychowywane w duchu patriotyzmu. Uważamy, że rodzina to kolebka patriotyzmu, rodzina to nasza mała ojczyzna, ale także szkoła jest małą ojczyzną, w której bardzo cieszymy się jako rodzice z tego, że jest ten duch patriotyzmu i myśl patriotyczna tak bardzo, bardzo bliska naszym dzieciom. Jako mama dokładnie pamiętam dzień, kiedy szłam po prostu przez <laughs> naszą wieś i nagle zobaczyłam tłum dzieciaków, naszych dzieciaków, naszych uczniów wraz z nauczycielami, z flagami. Wtedy zorientowałam się, że faktycznie syn opowiadał: mamo, jutro nagrywamy teledysk. Przygotowywaliśmy ubranie do tego teledysku, tak? Staraliśmy się tam wszystko dopiąć Żeby wszystko było tak faktycznie, o co syn prosił. I nagle zobaczyłam te dzieciaki. Po czym usłyszałam chyba w sklepie, że w Wysokiej Głogowskiej chyba jest jakiś strajk, <laughs> ponieważ wszyscy wyszedł na ulicę po prostu tłum ludzi, nie wiadomo dlaczego, więc co, pewnie to jakiś strajk. Ja doskonale wiedziałam, co się dzieje i czekałam na ten efekt końcowy, czekałam bardzo, bardzo niecierpliwie na to, co zobaczymy, jaki ten teledysk będzie, a teledysk okazał się przepiękny, wspaniały, do którego bardzo chętnie wracamy. I pieśni patriotyczne, które śpiewamy z naszymi dziećmi w domu, właśnie przez to, że dzieci są tak bardzo przesiąknięte w szkole tym materiałem też muzycznym, a dzięki piosenkom, dzięki muzyce właśnie chyba takie maluchy i w ogóle dzieci uczą się najlepiej, tak? I to jest dla nich taki fantastyczna metoda wpajania tych takich wartości patriotycznych. Dzisiaj z kolei, pełniąc funkcję wicedyrektora szkoły, będąc już <laughs> fizycznie w pracy, jestem niezwykle dumna z tego, że mogę obserwować, że jest kontynuacja dalej tych wspaniałych działań i przede wszystkim mogę brać w nich udział, mocno wspierać i również angażować się w kolejne przedsięwzięcia, które są w szkole podejmowane i oby tak dalej, jest to piękne.
Została mi zaproponowana rola matki, która pokazuje taki kontrast, bo najpierw grałam mamę z ciężkich czasów, kiedy ludzie martwili się o byt, o podstawowe rzeczy, jak w ogóle przeżyć, a później przez chwileczkę byłam mamą nowoczesną, mamą, która ma całkiem inne zmartwienia, która ma zapewnione podstawowe rzeczy i tam wtedy jest ten moment, kiedy zapinam Karolinkę, jedziemy do szkoły, bo moja córka też grała właśnie moją córkę i Dawidek grał mojego syna w tej pierwszej części, gdzie był moment pożegnania się z dziećmi, gdzie zawijałam chlebek w jakąś tam szmateczkę i martwiłam się, czy dzieci w ogóle wrócą do domu. Na pewno ucieszyłam się w ogóle, że dziewczyny wzięły mnie pod uwagę, bo lubię takie rzeczy robić, spełniam się w tym, lubię jak się coś dzieje, lubię się angażować i brać udział w różnych przedsięwzięciach szkolnych i zawsze też bardzo się cieszę, kiedy mam pamiątkę. Lubię mieć zdjęcia, lubię mieć filmy, lubię do tego wracać i myślę, że to bardzo fajnie, że takie coś zostało, że będzie można sobie to kiedyś obejrzeć, pokazać dzieciom, wnukom, nie wiem, przyjaciołom. Natomiast co jeszcze mogę powiedzieć?
Była bardzo fajna atmosfera, profesjonalna. Było oczywiście kilka prób, trzeba było spróbować, żeby się wkręcić w takie emocje, gdzie jestem zmartwiona, gdzie tam jakaś łezka leci czy coś, to trzeba było kilka razy to popróbować, żeby się nie roześmiać, żeby to wyszło autentycznie. Były też różne śmieszne sytuacje, kiedy na przykład wparowałam po chleb do sklepu ubrana w spódnicę z fartuchem, <laughs> Karolinka w jakimś starym swetrze i w ogóle pani tak wow, co wy robicie? <laughs> Na pewno mam niedosyt i było mi mało, że krótki epizod, że chciałabym grać jeszcze i żeby jeszcze więcej się działo, więc ciągle też się staramy tu w szkole, żeby coś było i z Rady Rodziców jakieś inicjatywy ciągle podejmujemy, żeby się coś działo, bo cieszą mnie takie rzeczy, zawsze chętnie wezmę udział i fajne wspomnienia są później, także wszystko bardzo pozytywnie.
Nagrywanie teledysku wspominam z dumą. To był taki czas, kiedy to było bardzo duże wydarzenie tak naprawdę u nas w szkole. Każdy czuł powagę sytuacji. Każdy był w to zaangażowany, zaczynając od najmłodszych uczniów po rodziców, po absolwentów. Nauczyciele tak samo byli bardzo w to zaangażowani. I pamiętam, że sam marsz to był taki chyba punkt kulminacyjny w całych tych nagrywkach. Wtedy chyba wszyscy czuli taką dumę, takie szczęście, że mogliśmy w takim czymś uczestniczyć, że każdy z zewnątrz będzie mógł takie piękne obrazy zobaczyć, taki piękny filmik. Pamiętam nawet i same próby, to już było czuć to, że czuliśmy tak naprawdę tą powagę sytuacji. A potem jak już panie nas wzięły na obejrzenie tak naprawdę już tego końcowego filmiku z naszą i piosenką, którą my wykonaliśmy, którą my śpiewaliśmy i całego filmiku już wszystko, kiedy już było wszystko tak razem, no to jak pierwszy raz zobaczyłam siebie na ekranie, to było uczucie wręcz nie do opisania. Ciarki miałam na całym ciele, jak pewnie każdy z nas. Wszystkie szczegóły, ta jakość wykonania tego filmiku, to to było piękne i tego uczucia nie zapomnę raczej nigdy. Zawsze będę pamiętać, jak to było i ten cały w ogóle proces tego nagrywania i to wszystko tak jakoś razem. I wspominam to bardzo dobrze, zresztą tak jak moi przyjaciele, i wróciłabym się na pewno do tego czasu.
Pamiętam doskonale, jak rok temu, kiedy dopiero co dołączyłam się do klasy, rozpoczęły się przygotowania do teledysku. Nawet pamiętam, że miałam w planach wyjazd do Ukrainy, ale chciałam brać udział w nagrywaniu, więc z wyjazdu zrezygnowałam. Poczułam się częścią tej szkoły.
Grałem wiele scen, między innymi grałem chłopca wychodzącego ze starego domu i żegnającego się ze swoją matką. Finalnie nie wiedziałem, jaki będzie efekt, ale wierzyłem, że będzie bardzo dobrze. Liczyłem, że to będzie moja fajna pamiątka.
W tamtym roku, jako siódmoklasista, nie zdawałem sobie jeszcze sprawy, jak ważna będzie moja rola w tym teledysku. Co czułem? Na początku straszne zimno, ale potem pomyślałem sobie, że było warto. Na początku strasznie się bałem, lecz teraz jestem z siebie dumny. Teraz jestem w ósmej klasie i za niedługo wyjdę z tej szkoły, więc ten teledysk nie będzie tylko dla mnie zwykłym teledyskiem, lecz pamiątką dla mnie po opuszczeniu tej szkoły.
Moja przygoda z tym projektem zaczęła się od krótkiego telefonu. Pani Ewelina zadzwoniła do mnie i zapytała, czy to ja, czy obiektywni to ja i czy nagrywam filmy też w szkole. Mówię tak, obiektywni to ja i tak, nagrywam filmy w szkole. Nastawiałam się na raczej takie lekkie zlecenie, raczej jedno z tych mniej ambitnych. Ale po spotkaniu z panią Eweliną i z panią Małgosią okazało się, że ta wizja jest naprawdę potężna. Wiem, jak ciężko jest pracować z dużą ilością osób na planie filmowym. Byłem na takich planach filmowych, gdzie trzeba było zarządzać tymi ludźmi. Byli tam ludzie tylko od zarządzania ludźmi, ludzie z megafonami, byli szwankierzy, byli operatorzy, był reżyser. Tutaj nie mieliśmy budżetu na hollywoodzką produkcję i wszystko to musieliśmy robić sami. Gdy przyjechałem w pierwszy dzień zdjęciowy do szkoły, od razu zderzyłem się, co bardzo mnie zaskoczyło, z wysoką kulturą organizacyjną. Nie spodziewałem się jej, co bardzo mile mnie zaskoczyło i już widziałem, że może to nawet nie będzie takie trudne, jak myślałem, że może być. Bardzo szybko zorientowałem się, że nie tylko pani Ewelinie i pani Małgosi zależy, żeby ten film, ten teledysk, ten projekt był na jak najwyższym poziomie. Wszystkie dzieci, które miały być przebrane, były przebrane. Wszystkie dzieci, które miały przynieść jakiś rekwizyt, przyniosły go. Wszyscy czekali na swoją kolej, aż w końcu będą mogli zagrać swoją scenę. Myślę, że to dzięki temu zaangażowaniu to wszystko wyszło tak dobrze, jak wyszło. Patrząc na to, ile mieliśmy czasu, jaki mieliśmy budżet, mam wrażenie, że pani Ewelina i pani Małgosia nie mogły zrobić nic lepiej. Część zdjęć nagrywaliśmy w szkole, część dookoła szkoły, część oczywiście na drodze głównej, część w lesie, a część na terenie posesji rodziców jednego z uczniów. Kręcąc w plenerze trzeba też brać poprawkę na pogodę, która również nam sprzyjała. To był jeden z projektów, w którym wszystko zagrało.
Aktorzy, reżyseria, nawet pogoda. Pierwszego dnia mieliśmy dużo słońca, dzięki czemu udało się nagrać fajnie przebitki z lasu czy z tego starego, pięknego domu. A drugiego dnia słońce przebijało się przez chmury, co dodało trochę takiego melancholijnego klimatu czy nieco romantyzmu. Jak zobaczyłem te dzieci z tymi wszystkimi flagami, jak zobaczyłem, ile dzieci ma flagi, jak to finalnie wygląda, stwierdziłem: wow. Czyli jednak pani Ewelina i pani Małgosia nie żartowały. Do nagrania tej kluczowej sceny przemarszu potrzebowaliśmy zamknąć drogę, bo jak wszystkie dzieci z tymi flagami wyszły na ulicę, <laughs> no to nie było miejsca dla samochodów. Co było najtrudniejsze? Dzięki pani Ewelinie i pani Małgosi wszystko było łatwiejsze, aczkolwiek na pewno największym wyzwaniem było nagranie kluczowej sceny przemarszu z flagami. Kiedy tyle ludzi angażuje się w coś, tyle ludzi przygotowało się i na tobie spoczywa odpowiedzialność, czy to wszystko wyjdzie. Gdyby nie nagrały się sceny z lasu, gdzie zaangażowani byli dwoje, trzech uczniów, można by to łatwo powtórzyć, ale tutaj mamy całą szkołę, większość ludzi przebranych z flagami, no i jedziemy. Duża odpowiedzialność, duży stres, ale też tak samo duże zadowolenie i później satysfakcja na montażu. Bardzo się cieszę, że też mogłem wziąć udział w tym projekcie, że również dałem się zarazić tą pozytywną energią i tym duchem patriotycznym, bo tak to chyba trzeba określić, patriotycznym duchem całej szkoły, który przełożył się na ten efekt. Ten projekt na pewno zostanie w mojej pamięci do końca życia.
Spółka Wąsik czyli odpowiedzialne za scenariusz i realizację projektu.
and Bruc, Jednym słowem koordynatorki działań w ramach projektu Za Wolność Dziękujemy. Na początek kilka faktów ku pamięci, bo pamięć bywa zawodna.
Październik 2021 to przeprowadzenie szkolnego konkursu na okładkę płyty pod tytułem Za wolność dziękujemy.
9 i 10 listopada to dni, kiedy kręciliśmy zdjęcia do naszego teledysku.
12 listopada nagraliśmy utwory o treści patriotycznej do płyty pod tytułem Za wolność dziękujemy.
25 listopada 2021 rok to data premiery naszego teledysku.
I faktycznie było sporo tych działań i tak rok temu właśnie traktowałyśmy ten projekt zupełnie zadaniowo. Oczywiście cieszyłyśmy się każdym zadaniem, sprawiał nam ten projekt bardzo dużo radości, ale jednak cały czas było to zadaniowe. Natomiast teraz, już rok po premierze naszego teledysku, teraz mogę powiedzieć, że się nim nasycam i ponad 9000 kliknięć, podejrzewam, że połowa należy do mnie.
Niewątpliwie miałyśmy ogromną przyjemność i zaszczyt być koordynatorkami tego dzieła. Czujemy niesamowitą radość i dumę z całej naszej społeczności szkolnej. Wszyscy stanęli na wysokości zadania.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla niej wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do Niepodległej spoza gór i rzek.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Jeszcze kurz nie Z drogi jeszcze się czerwieni mak, a już wpisał czas w historię tyle nowych dni i dat. Wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas i tej nuty chopinowskiej, która w sercach gra.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy smak. To jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska. Polska ma.